Witam Was bardzo serdecznie, moi drodzy, na czytaniu tygodniowym na nowy już tydzień od 2 do 8 czerwca 2025 roku. Moi drodzy, bardzo dużo się dzieje na nieboskłonie, bardzo dużo się dzieje. Zarówno pokazuje nam to i astrologia zachodnia, jak i również astrologia chińska, bo w astrologii chińskiej zmienia się tutaj miesiąc, słuchajcie, w trakcie i przychodzi miesiąc konia, będzie bardzo dużo energii ognia, no właśnie, bardzo dużo energii ognia, stąd też właśnie tu i ówdzie padają deszcze, po to, moi drodzy, żeby tę energię ognia wyrównać, żeby było bezpieczniej. Więc nie ma się co dziwić, słuchajcie, deszczom, one po prostu są, bo muszą być, tak, bo przyroda tak działa, tak, po prostu tutaj osłabia i temperuje niesamowity potencjał i ten temperament żywiołu ognia. Dodatkowo, moi drodzy, właśnie mamy Saturna. Saturna w znaku Barana, no i słoneczko w znaku Bliźniąt, więc słuchajcie, powietrze jest potrzebne, tak, żeby rozprzestrzeniał się ogień, żeby on się robił coraz większy, coraz większy, coraz większy, prawda? Wystarczy odciąć ogień od źródła powietrza, to gaśnie. A jeżeli będziemy w niego dmuchać, to on się jeszcze bardziej, prawda, tutaj nakręca, jeszcze, jeszcze, jeszcze bardziej się rozwija. A zatem, moi drodzy, no właśnie, ta energia ognia w baranie, tak, tutaj i mamy energię powietrza, bo słońce w znaku powietrznym, a więc, moi drodzy, dynamika zmian. I co to się będzie działo, słuchajcie, w tym tygodniu? Przede wszystkim Drodzy moi, pojawi się zrozumienie. Pojawi się zrozumienie dla wielu z Was, nowa świadomość, więc będzie się w nas i w Was, w każdym, we mnie, w Was budziła nowa świadomość i zrozumienie różnych wydarzeń. Pamiętajcie, że to, cokolwiek się będzie tutaj pojawiało dla Was w tym tygodniu, cokolwiek nowego przyjdzie, po prostu przyjmujcie to, no tak po prostu. Przechodźcie nad tym wszystkim do porządku dziennego. I cokolwiek się pojawia w naszym otoczeniu, trzeba to po prostu przyjąć takim, jakim jest i zobaczyć, co dalej z tego będzie. A będą różne rzeczy. To jest też tydzień, w którym przede wszystkim powinniście się wstrzymać, słuchajcie, z oglądaniem się wstecz. Bo kto będzie się oglądał wstecz w tym tygodniu, no to niestety, ale może ponieść takie małe straty emocjonalne, tak? Może znowu być taki poturbowany, bo ten tydzień będzie dynamicznie, słuchajcie, wypychał nas do przodu. Wypychał nas ze starych sytuacji emocjonalnych, osobistych, zawodowych, jak i również życiowych. Mało tego, ta energia, słuchajcie, barana i Saturna, tak, bo to są przecież tutaj dwie takie bardzo zupełnie inne energie, skrajne, no bo mamy właśnie Saturna w znaku barana. Słuchajcie, to nawet może nas wypychać z miejsc, w których już byliśmy, w których mieszkamy. To nawet może nas wypychać do jakichś przeprowadzek, także słuchajcie, możemy się tu znowu w tym tygodniu spodziewać jakichś tam ruchów, możemy się spodziewać jakiegoś zwiększonego ruchu ludzi. Sami też możemy po prostu podejmować takie decyzje. Ja wracam, ja wychodzę, ja skądś tam albo wyjeżdżam, tak, z jakiegoś miejsca, w którym się urodziłem, w którym już coś wiem, znam. Więc moi drodzy, to co Was wcześniej próbowało zatrzymać w drodze do nowego, to będzie ustępowało. Możecie się tutaj spodziewać ustępowania starych związków, starych relacji. Również jeżeli jakaś praca Was przed czymś wstrzymywała, przed rozwojem, przed pójściem, przed wyjściem w jakąś nową drogę, to tutaj też jakieś mogą być zmiany w tej pracy, tak? Takie, które będą Wam po prostu ułatwiały na zasadzie trochę wyrzucenia nas z gniazda. Pamiętajcie, moi drodzy, że przychodzi po prostu nowe, tak? Ten tydzień będzie tygodniem przychodzenia nowego, a energia bliźniąt, jak wcześniej wspominałam na poprzednim czytaniu, moi drodzy, ona sprzyja takiemu spoglądaniu z zupełnie innej perspektywy, w oderwaniu się od pewnych rzeczy z innej perspektywy. No i właśnie, jest dużo żywiołu ognia, mamy dużo też żywiołu powietrza od słońca tutaj i znaku, który w tej chwili jest tam penetrowany przez słońce, więc ten tydzień jest też bardzo ważny, słuchajcie, żeby zadbać o równowagę żywiołów w nas samych, w naszym otoczeniu. Przede wszystkim bardzo dbajcie też o uziemienie w tym tygodniu, tak? O wasze uziemienie, o uziemienie waszego ciała. Więc oprócz spacerów bosą stopą po ziemi, po piasku, po trawie, to, moi drodzy, warto jednak też zastosować troszeczkę inne praktyki, które na przykład poleca medycyna chińska. Zatem pamiętajcie, uziemienie bardzo ważne, będziemy poddani bardzo silnym emocjom, będziemy wręcz wypychani z różnych miejsc i z różnych sytuacji, wypychani z miejsc, które już znamy, wypychani z relacji i miejsc i może czasami układów zawodowych, które nas po prostu blokowały i zatrzymywały. Nie mogliśmy z tym wszystkim pójść do przodu, nie mogliśmy dalej się po prostu rozwijać. No i zmiany po prostu, słuchajcie, zmiany, no. Nie ma co rozpamiętywać też starych porażek, no bo nie ma co rozpamiętywać starych porażek. Jest to nieuchronnie, słuchajcie, początek nowego cyklu w tym tygodniu. Jest to kompletne rozpoczęcie czegoś nowego. Będziecie przechodzili w zupełnie inną formę pracy. Także słuchajcie, niesamowite zmiany. No i uwaga, będą się też tutaj zadziewały, słuchajcie, historie, które są bardzo mocno też związane z energią męską. Moi drodzy, dotychczas energia męska tak dosyć specyficznie tutaj była używana po to, żeby tłumić emocje. Więc jeżeli tutaj emocje były tłumione, czy jakaś energia męska właśnie tłumiła wasze emocje, tłumiła wasze odczucia, no to w tym <laughs> tygodniu można się spodziewać, moi drodzy, wybuchu, erupcji, tak? I tu, gdzie ktoś miał odczucie ucisku, blokowania przez energię męską albo przez przedstawicieli, odpowiedniki energii męskiej, to wszystko, słuchajcie, będzie się niestety, ale sypało, tak? Będzie się to wypalało, a więc pamiętajcie o tym. Naprawdę dynamiczny czas, dynamiczny okres. Tydzień na pewno pełen zawirowań dla wielu z Was, ale niczemu się naprawdę nie dziwcie i wszystko przyjmujcie takim, jakim jest, tak? I naprawdę pamiętajcie, proszę się nie oglądać wstecz. Proszę się naprawdę nie oglądać wstecz, bo to, co wstecz, tego już po prostu niestety za chwilę nie będzie, tak? To już znika, to odchodzi. No bo Saturn to, tak jak wiecie, stara karma, tak? To są pewne ograniczenia, to są pewne jakieś usystematyzowane rzeczy, istniejące, długo funkcjonujące. To jest coś na zasadzie takiego kieratu. A więc jeśli byliście w jakimś kieracie, a to los właśnie tutaj w tym momencie decyduje, że ten kierat ma się zakończyć, bo musicie pewnych rzeczy nowych doświadczyć, rzeczy, które znacie, już dawno spełniły swoją rolę w waszym życiu, po prostu będą z waszego życia odchodziły, będą usuwane na różne sposoby. A więc proszę się spodziewać zmian w pracy, zmian w relacjach, zmian w przyjaźniach, w znajomościach, tak? Spodziewamy się zmian już, moi drodzy. Także tydzień naprawdę Intensywny i ciekawy. Oswajajcie się z tą energią ognia i tak jak powiedziałam, dbajcie bardzo o swoje uziemienie, bo za dużo energii z kolei i ognia, i powietrza, tak, bo mamy tutaj żywioł powietrza. Słuchajcie, to niestety, ale może doprowadzać do takich sytuacji, że no nie widzimy trochę dobrze wszystkiego, jak powinniśmy widzieć, niezbyt realistycznie na pewne rzeczy patrzymy i możemy troszeczkę się odrywać od rzeczywistości i fruwać w obłokach, czego oczywiście też nie chcemy, prawda, bo jeżeli zadziewają się jakieś rzeczy, że opuszczamy stare układy, stare relacje, stare czasami miejsca zamieszkania, może mogą tu właśnie wchodzić w rachubę przeprowadzki i tak dalej, powroty, wyjazdy, przejazdy, no to moi drodzy, lepiej byłoby na to patrzeć tak bardzo realistycznie, prawda? Tak zdroworozsądkowo i mimo, że jakieś szybkie decyzje następują, to mieć na to odpowiedni plan. Moi drodzy, to tyle co do astrologii. Może nagramy coś odrębnego, co będzie traktowało o energii Saturna, bo to bardzo ciekawy czas w znaku Barana. Zobaczę, jeżeli znajdę, słuchajcie, chwilę, to zrobię, to coś takiego Wam nagram. Zatem, kochani moi, zapraszam teraz Was wszystkich na karty dla każdego poszczególnego znaku zodiaku i miłego słuchania. Moje drogie byki, zapraszam Was na czytanie dla Was z kart. Moje drogie byki, przypomnę, że jest to czytanie ogólne, ono może, ale nie musi z Wami rezonować. I moi drodzy, pamiętajcie również, że nie musi rezonować z osobami, którymi jesteście zainteresowani. Proszę, abyście zachowali zdrowy rozsądek i daleko idący dystans właśnie do czytań ogólnych. Jeśli macie do podjęcia jakieś bardzo ważne życiowe decyzje i potrzebujecie wsparcia, to warto wtedy korzystać z czytań indywidualnych. Jeśli podobają Wam się moje czytania i podoba Wam się mój warsztat pracy, to serdecznie zapraszam do kontaktu. Wszystkie informacje, jak się ze mną skontaktować, znajdziecie na dole w opisie tego filmiku. Również tutaj na dole ekranu wyświetla Wam się WhatsApp i Messenger. Moi drodzy, i oczywiście numer telefonu, tak? Przede wszystkim to jest WhatsApp tutaj na dole ekranu. Moi drodzy, nie podejmujemy żadnych takich naprawdę życiowych decyzji, zwłaszcza rewolucyjnych, jakichś dotyczących na przykład spraw osobistych pod wpływem czytań ogólnych. Bardzo proszę, pamiętajcie o tym. Moi drodzy, zachęcam do zapoznania się z czytaniem Anielski Przekaz Wiosna 2025 oraz takie czytanie specjalne, bardzo, słuchajcie, intensywne, taki naprawdę hardcore, takie bardzo głęboko psychologiczne czytanie. Archetyp matki, rana matki w tobie. Słuchajcie, bardzo ciekawe czytanie, także zachęcam. Linkuję na dole w opisie również, no i oczywiście linkuję Wam playlistę do czytań miesięcznych na miesiąc czerwiec 2025, które są już tutaj obecne na kanale, praktycznie już są dla większości znaków wgrane i są już aktywne. A zatem, moje drogie byki, poprosimy karty dla rezonujących ze mną byków, rezonujące ze mną byki, rezonujące ze mną byki, rezonujące ze mną byki. 2-8 czerwca 2025. Ogólna aura tego tygodnia, ogólne wydarzenia, w jakich będziecie uczestniczyć. Moi drodzy, szanse i zagrożenia. A pod spodem talii, moi drodzy, mamy kartę czwórki mieczy, a więc wycofanie to po pierwsze. Na pewno znajdą się tutaj takie byki, które się z czegoś wycofują, potrzebują się z czegoś wycofać. Poza tym, słuchajcie, ta karta czwórki mieczy pokazuje nam też na pewnego rodzaju takie ekonomiczne zachowanie, tak? Ekonomiczne i ekologiczne względem samego siebie. Również jeżeli chodzi o jakieś relacje, znajomości, więc tutaj czwórka mieczy pokazuje, że jestem tak bardzo ekonomicznie się zachowuję, tak? Oszczędzam swoją energię, nie angażuję się nie wiadomo w co. I też, <clears throat> moi drodzy, właśnie takie troszeczkę wychłodzenie, wycofanie z pewnych tematów, z pewnych spraw. Jeśli chodzi o kwestie finansowe, również tutaj mamy takie, słuchajcie, trochę wycofywanie się i kierowanie się bardzo takim naprawdę zdroworozsądkowym podejściem. No i oczywiście ten tutaj już przeze mnie wspomniany rachunek ekonomiczny, tak? Czyli oszczędzanie energii, słuchajcie, oszczędzanie energii pieniądza, oszczędzanie energii życiowej, no i może świetlnej też będziecie może wymieniać żarówki, <laughs> zobaczymy. Poprosimy karty dla rezonujących ze mną byków, rezonujące ze mną byki, 2-8 czerwiec 2025. Ogólna aura tego tygodnia, słuchajcie, ogólne wydarzenia, szanse i zagrożenia, jakie tutaj przed Wami stoją w tym tygodniu. A tutaj, moi drodzy, mamy pod spodem kartę trójki, zwaną przeze mnie potocznie tak sobie trójką. Natomiast to jest, słuchajcie, karta podarunków w kartach cygańskich i ona pokazuje właśnie też na pewnego rodzaju jakieś niejasne sytuacje zawodowe, gdzie tak naprawdę nie wiemy, jakie jest drugie dno, tak, tej całej, tam coś się kryje, tak, więc takie niepewne historie, niepewne sytuacje, ale też, słuchajcie, bardzo specyficzne relacje związkowe, w których, no, może tutaj byki były, są, to są relacje takie, słuchajcie, w których mamy jakieś Jakieś takie niedomówienia, tak, często, gęsto jakieś tam trójkątowe historie, często, gęsto również, słuchajcie, sytuacje, które mają tak zwane drugie dno, tak, czyli propozycja ma drugie dno, jakaś osobista, czy wręcz nawet matrymonialna. Ogólna aura tego tygodnia, karta dziewiątki buław oraz karta zasmucenia. No słuchajcie, troszeczkę będziecie takie wycofywujące się, tak jak tutaj powiedziałam, tak? Czwórka mieczy, wycofywujemy się z czegoś, wycofywujemy się, wycofanie z jakiejś właśnie relacji, znajomości, pewnych sytuacji też jakichś takich towarzyskich, wycofanie się też z pewnych, słuchajcie, jakichś tam sytuacji związanych z tutaj, jeśli chodzi o sprawy zawodowe, tak? Jeśli czegoś nie wiem, nie mam jakiejś pewności. Też wycofanie się z pewnych rzeczy, które są takie mało popłatne, tak? Albo właśnie praca dla kogoś, ale za naprawdę w sumie niskie pieniądze, za zbyt małe pieniądze, zbyt małe kwoty. Moi drodzy, dziewiątka buław i karta zasmucenie. No właśnie, możecie tutaj czuć taki spadek energii, spadek formy w tym tygodniu. Troszkę możecie tutaj rozpamiętywać coś. Mało tego też tutaj uwaga na zaufanie, bo możecie obdarzyć kogoś z góry na dzień dobry brakiem kompletnego zaufania. Ze względu na to, że oczywiście przeszliście różne swoje historie w życiu, różne perturbacje, natomiast tak naprawdę tutaj może nie do końca macie podstawy, żeby kogoś tym brakiem zaufania od razu tak obdarzyć, tak na dzień dobry go tutaj, tak, <clears throat> potraktować. No i to, słuchajcie, jest takie troszkę trudne w tym tygodniu, tak? Możecie tutaj być niektóre z Was takie wycofywujące się, żyjące troszeczkę obok życia. Dobra, macie wiedzę, znajomość o tym, o tamtym, o jak powinny wyglądać może relacje, albo macie wiedzę jakąś ekonomiczną na jakiś temat, ale tak naprawdę, moi drodzy, to Was tutaj nie uchroni przed ewentualnymi jakimiś przykrymi konsekwencjami. Wiedzę również trzeba stosować, tak? To, że mam wiedzę o czymś, o kimś, jakiejś sytuacji, to muszę ją stosować. Wiedza też jest taka, że no, nie wszyscy są nam winni, nawet jacyś nowi ludzie, osoby, które poznajemy, czy w swoim otoczeniu, nie wszyscy są nam winni czegoś, moi drodzy. Nie wszyscy od razu i oni są nam winni, że tam mieliśmy w przeszłości jakieś tam historie, no, a oni po prostu dosyć często tutaj mogą zbierać jakieś cięgi. Zatem, moi drodzy, Dystans, dystans, tak i właśnie faktycznie takie hamowanie tutaj emocji. Dziewiątka buław też możecie mieć takie wrażenie, że działacie po próżnicy, tak, że chcecie z czegoś wyjść, chcecie może wyjść z jakiegoś impasu, ale trochę działacie po próżnicy, troszkę tak jakbyście sami dla siebie trochę robili na zasadzie jakiejś charytatywności, tak, robię coś charytatywnie, dosłownie sama dla siebie. Ja tutaj nie mam z tego tak naprawdę żadnego efektu, tak, nie mam żadnego efektu, oczywiście też z jakichś prac czy układów zawodowych, finansowych, których tutaj możecie mieć takie wrażenie, że robię coś dla efektu i nie mam tego efektu, no to troszeczkę właśnie pracuję, robię dla siebie coś na próżno, trochę na próżno, tak, więc taka jest tutaj, słuchajcie, dziewiątka buław. Ale ten tydzień też będzie Wam pokazywał coś ważnego, słuchajcie, że Wy sami też nie wierzycie w swoją własną siłę, w swoją własną moc, że nie wierzycie w swoją własną moc, że możecie tutaj coś w życiu zmienić, że możecie właśnie iść do przodu, że możecie kogoś też obdarzyć mimo wszystko zaufaniem, tak więc to jest taki brak wiary w siebie, w swoje własne możliwości, w swoje własne siły, wyjścia z jakiegoś impasu. Ósemka kielichów, moi drodzy, oraz karta nadziei. Zobaczcie, to już jest drugi znak, dla którego się w tej chwili powtarza karta nadziei. <laughs> Ósemka kielichów i karta nadziei. To są szanse. No więc, moi drodzy, ósemka kielichów pokazuje nam na to, że dacie radę, przekroczycie jakiś próg, przejdziecie Rubikon i chyba już później nie wrócicie <laughs> tam. Bo moi drodzy, ósemka kielichów to takie ucho igielne, przez które przechodzimy, ale już później nie wracamy z powrotem. Przeciśniemy się raz przez tę cieśninę i nie jesteśmy w stanie tam wrócić. Ósemka kielichów pokazuje nam na pewnego rodzaju siłę, mimo wszystko, znalezienie w sobie siły i pewnego rodzaju takie wydarzenia, które dadzą nam, no, dadzą nam takiego kopa, dadzą nam jednak jakieś takie poczucie, że ja mogę przekroczyć właśnie ten próg, mogę przekroczyć tą barierę. Po co? Po to, moi drodzy, żeby doświadczać czegoś nowego. A zatem odejdziecie naprawdę od jakichś dziwnych, chorych sytuacji, odejdziecie również od dziwnych, chorych przekonań i przeświadczeń, bo tutaj nie wszystko może tak od razu, wiecie, wyglądać źle, że tu dobra, wszyscy mnie okłamują, oszukują, wszyscy zdradzają, potencjalny jakiś tutaj nowy partner zawodowy to taki, albo potencjalny jakiś partner do życia to też od razu mnie tu będzie zdradzał, to już w ogóle jakieś tam historie. No nie zawsze to tak jest, więc moi drodzy, ósemka kielichów mówi o tym, że możecie się tutaj odważyć, tak, doświadczać czegoś nowego. Karta Hope, karta nadziei pokazuje nam, że przede wszystkim użyjecie do tego wszystkiego takiego naprawdę zdrowego rozsądku i powiecie sobie, no przecież nikt mi nie jest winien, cały świat mi nie jest winien, ta nowa osoba nie jest mi winna tego, jacyś tutaj nowi znajomi w pracy, jakieś propozycje zawodowe. Ci ludzie mi jeszcze nic nie zrobili, oni nie są po prostu winni. Jeżeli ja nie będę projektować swojego żalu na innych, no to chyba się źle wszystko skończy, tak? Więc lepiej po prostu nie projektować, tak? Nie będę projektować, podejdę do pewnych rzeczy rozumowo. I też jeszcze jest taka część tutaj byków na pewno, która, słuchajcie, no właśnie wycofuje się z pewnych spraw, tak? Wycofuje się po prostu z pewnych tematów. Niektórzy stwierdzą, że właśnie zostali przez kogoś tam już wcześniej niezbyt fajnie potraktowani, no wręcz bym powiedziała nawet oszukani, tak? Jeśli chodzi o sprawy osobiste, jeśli chodzi o sprawy zawodowe. I tutaj ósemka kielichów z kartą nadziei pokazuje nam, że bierzecie właśnie się tak za bary z tym wszystkim i przekraczacie coś i zostawiacie za sobą pewne sprawy. Oczywiście używając tylko i wyłącznie zdrowego rozsądku, zostawiacie już emocje po to, żeby móc coś innego w emocjach doświadczać, moi drodzy. Więc bardzo ciekawa sprawa, tak? To ósemka, słuchajcie, ósemka kielichów, karta uzdrowienia. Paź denarów, kochani moi, i karta Messenger Merkurego to są zagrożenia. Moi drodzy, zagrożeniem tutaj mogą być jakieś kwity, dokumenty, listy, coś takiego. Paź denarów tutaj i karta Merkurego też przestrzega Was przed jakimiś właśnie błędami, jeśli chodzi o podpisywanie jakichś dokumentów. Moi drodzy, przestrzega też ewentualnie przed czymś, co może zaginąć, może zgubić się jakiś kwitek, może zgubić się jakiś tam inny papierek, mogą się Wam pogubić jakieś paragony. Ważne jest właśnie uporządkować tutaj w tym tygodniu swoje notatki, swoje dokumenty, swoje paragony, jakieś umowy, bo to jest, słuchajcie, bardzo istotne. Może też istotne być tutaj uporządkowanie na przykład jakichś swoich dokumentów dotyczących ubezpieczenia, dotyczących na przykład zatrudnienia, wykształcenia, tak, moi drodzy, i to jest właśnie to. Poza tym tutaj też no, jakieś wiadomości, tak, jakieś tutaj wiadomości na piśmie, słuchajcie, mogą być albo nieprawdziwe, mogą być tu jakieś pomyłki, mogą być tutaj jakieś błędy, one też mogą Was tutaj wyprowadzić z równowagi. Uwaga, słuchajcie, na jakieś wiadomości, maile od jakichś osób, które się mogą bardzo infantylnie zachowywać. Taka osoba może się do Was odezwać, moi drodzy, albo może, no właśnie, wyliczycie, że ona coś tam powie, ale tu coś właśnie z tą osobą może być, co dotyczy wiadomości, zawiadomień, co dotyczy jakiejś komunikacji mailowej bądź SMS-owej. No i to jest, słuchajcie, coś, co tutaj może wywołać pewną lawinę wydarzeń w tym tygodniu, tak? Więc tutaj też uwaga właśnie na takie osoby infantylne, które są w Waszym otoczeniu, a one mogą być związane z Waszym życiem raz osobistym, uczuciowym, a dwa zawodowym, a więc uważamy na takie rzeczy, tak? Wszystko porządkujemy, wiedza zbieramy I tyle. Możecie też mieć czasami tutaj za mało wiedzy do czegoś, więc może będzie trzeba tę wiedzę uzupełnić, tak? Trzeba będzie wiedzę o kimś, o ludziach, o jakiejś sytuacji uzupełnić, ażeby móc po prostu dalej coś robić, kontynuować na przykład zawodowo. Także ciekawy, słuchajcie, tydzień, ale widzę, że tutaj nie ma arkan wielkich, więc aż jakichś takich naprawdę dynamizmów nie będzie. Ot po prostu taka codzienność i zamknięcie też za sobą jakiegoś etapu zawodowego czy osobistego. Kochane byki, wszystkiego dobrego. Zapraszam na kolejne spotkanie, na kolejny tydzień i czytanie oczywiście miesięczne podlinkuję, tam dla Was jest już na kanale. Zachęcam do zapoznania się.